Nasza ekipa jedzie w kierunku Rogoźnej. Już w zasadzie jesteśmy w Rogoźnej dzielnicy Żor, gdzie dzieją się rzeczy bardzo dziwne, ponieważ tutaj w Rogoźnej władze Żor wywłaszczają rolników, odbierają rolnikom ziemię po to, żeby budować drogę, drogę, której tak naprawdę nikt nie chce. Powiadomili nas o tym właściciele gospodarstwa, można powiedzieć jeszcze właściciele gospodarstwa, ponieważ już wkrótce tym ludziom ziemia zostanie odebrana. Już wkrótce władze Żor na mocy tak zwanej specustawy drogowej będą miały prawo odebrać ziemię rolnikom, będą miały prawo odebrać ziemię żorskim rolnikom, tym rolnikom z Rogoźnej, i my właśnie jedziemy do dzielnicy Żor, do dzielnicy Rogoźna po to, żeby sprawdzić, co tak naprawdę się dzieje i jakie będą tego konsekwencje. Bo że te konsekwencje się pojawią, w to nie wątpimy. Ciekawym jest fakt, że sprawa ciągnie się już od jakiegoś czasu. O, już zbliżamy się właśnie do miejsca, w którym te, te rzeczy mają się dziać. No i zaraz do Was wracamy, zaraz Wam powiemy, co się dzieje, co się dzieje w Żorach, bo no naprawdę wygląda to niepokojąco. Wygląda niepokojąco to, że rolnicy mają być pozbawieni ziemi, mają być pozbawieni możliwości tak naprawdę dotarcia do swoich pól. Jesteśmy już na miejscu, jesteśmy w Rogoźnej, w dzielnicy Żor. Dzieją się tutaj rzeczy dziwne. W tle widzicie Państwo zabudowania gospodarstwa rolnego państwa Dzierżęga. To jest jedno z największych i najbardziej znanych gospodarstw rolnych w Żorach. To, co jest przed obiektywem kamery, to są pola państwa Dzierżęga, na których rosną pory. Gospodarstwo rolne Dzierżęga jest jednym z największych producentów pora w naszej części Polski. I to pole ma być przecięte przez drogę. Dlaczego cała sytuacja jest tak trudna i skąd ona się wzięła? Jakiś czas temu wybudowano domy. Te domy, które Państwo widzicie, te now, to nowe osiedle w Rogoźnej i doprowadzono do niego drogę, która też tutaj gdzieś w tle za moment będzie widoczna, ona już jest widoczna. Natomiast Urząd Miasta chce odebrać państwu Dzierżęga możliwość dojazdu do tego pola. Ono się ciągnie bardzo, bardzo daleko. Pole, które jest widoczne w obiektywie kamery, to jest tylko mały wycinek. Ono się ciągnie aż do widocznego na horyzoncie lasu.
Żeby dojechać do tego pola, to w tej chwili państwo Dzierżęgowie korzystają z tej oto dróżki. I ona sobie biegnie wzdłuż tego pola i generalnie z dojazdem nie ma żadnego problemu. Problem pojawi się natomiast już wkrótce, ponieważ władze Żor chcą odebrać państwu Dzierżęga bardzo dużą część pola, chcą je przeciąć na pół po to, żeby droga, którą w tej chwili widzicie, droga asfaltowa, która jest przed obiektywem kamery, była przedłużona nie tylko tutaj, bo następna droga ma prowadzić do domów widocznych w tej chwili na horyzoncie i ma przecinać to pole. To pole ma być przecięte i praktycznie według relacji państwa Dzierżęga nie będą mieli możliwości dojazdu do drugiej części swojego gospodarstwa. Gospodarstwa, które, przypomnijmy, ciągnie się aż tam pod las widoczny na horyzoncie. <clears throat> Władze Żor postanowiły odebrać rolnikom dużą część pola po to, żeby poprowadzić drogę. Drogę, która ma łączyć Rogoźną z centrum Żor, czy raczej z tymi rubieżami centrum Żor, które znajdują się przy Wodzisławskiej od strony Świerklan, od strony Wodzisławia. Ale droga ma iść przez pola państwa Dzierżęgów, nie tylko zresztą przez pola państwa Dzierżęgów, bo dotyczy to także państwa Swadźba, i pole ma być odebrane, część pola ma być odebrana właścicielom, którzy gospodarują na nim od dziewięćdziesięciu lat. Państwo Dzierżęgowie gospodarują tutaj od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego i to pole, te działki rolne mają im być odebrane, mają być odebrane, żeby wybudować drogę, której tak naprawdę nikt nie chce. Dlatego, że rozmawiając z sąsiadami, z mieszkańcami okolicznych domów, dowiedzieliśmy się, że ta droga nie jest nikomu do niczego potrzebna. Przygotowujemy materiał w tej sprawie, znamy stanowisko władz Żor, ale niestety wszystko wskazuje na to, że rolnicy wśród łez i rozpaczy stracą, stracą niestety swoje działki. Stracą dojazd do swoich pól, stracą to, co pokolenia wypracowały, a cierpieć niestety będą wszyscy ci, którzy kupują od nich żywność. Przypomnijmy, że gospodarstwo państwa Dzierżęga jest jednym z największych w naszej części Polski producentem porów.
Pory, które tutaj widzicie rosnące na polu, już niestety wkrótce mogą, mogą być przeznaczone pod drogę.
Chodź. Nie sprzedać tego. Nie sprzedać tego.
O proszę, mamy tutaj pana, który...
Nie sprzedać tego w życiu, nie dam się.
Proszę nam coś więcej powiedzieć na ten temat.
Jestem sąsiadem tu.
Tak?
Nigdy tego nie sprzedać. Już raz go wywłaszczyli.
I co się wydarzyło wtedy?
No i teraz chłop gdzie będzie dojeżdżał do pola? Jak mu to podzielą? No gdzie będzie? Ja mieszkam tam na osiedlu paryskim.
Aha.
No i jak mu tu będą dojeżdżać? Jak mu podzielą pole?
Czyli w zasadzie jego gospodarstwo będzie wtedy skazane na zagładę.
No oczywiście, no tak jak i tam sąsiadki, która kury hoduje. Dlatego tu są banery wszędzie.
A ta droga jest komuś do czegokolwiek potrzebna?
No nie wiem, chyba do, do dewelopera jedynie.
Mhm.
Jedynie deweloper na to może liczyć. No i Urząd Miasta przede wszystkim. No jest specustawa zapisu zrobiona. No i dlatego wywłaszczają. Proste. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Chodź.
Jak sami Państwo widzicie, nawet przypadkowo spotkani przez nas mieszkańcy mają bardzo zdecydowaną opinię, bardzo w sposób zdecydowany wyrażają swoje zdanie, nie zgadzają się na to, żeby wywłaszczać państwa Dzierżęgów, żeby odbierać rolnikom ziemię. No niestety wszystko wskazuje na to, że władze miasta dopną swego, ponieważ mamy już wypowiedzi pana prezydenta, mamy wypowiedzi urzędników Urzędu Miasta, którzy w sposób zdecydowany stwierdzają, że ta droga powstanie i że gospodarstwa państwa Dzierżęga niestety, gospodarstwo państwa Dzierżęga niestety zostanie podzielone, a dojazd do tych działek będzie utrudniony, jeżeli nie niemożliwy.